Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu hrubieszowskiego, spotkaliśmy się dzisiaj dla Państwa wraz z panią dyrektor Alicją Jarosińską, panią naczelną pielęgniarek, tutaj panią doktor neurolog, żeby Państwa uspokoić, ponieważ te wszystkie informacje nieprawdziwe o tym, że jest zagrożenie dla funkcjonowania oddziału neurologii przekazywane przez media, również przez gazety z terenu powiatu hrubieszowskiego, są nieprawdziwe. Oddział neurologii funkcjonuje i jego funkcjonowanie jest niezagrożone. Może teraz przekażę głos pani dyrektor, żeby pani dyrektor się wypowiedziała.
Szanowni Państwo, odkąd zostałam dyrektorem szpitala w Hrubieszowie, nie było, mimo trudnych takich sytuacji, nie było przerwana ciągłość funkcjonowania szpitala. Wszystkie procedury realizowane, zakontraktowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia są realizowane na bieżąco. Natomiast chciałam się odnieść do sytuacji oddziału neurologii, która pojawiła się w ostatnim czasie bardzo taka przykra informacja rozpowszechniana przez niektóre media, że oddział neurologii przestanie funkcjonować, że jest zagrożone bezpieczeństwo pacjentów na oddziale. Chciałam zdementować wszystkie te doniesienia medialne. Oddział neurologii, jak każdy, również inne oddziały będą funkcjonować w naszym szpitalu. Nie przewidujemy likwidacji żadnego z oddziałów, ani też zamykania żadnego z oddziałów, bo również się pojawiła informacja, że oddział ginekologiczno-położniczy jest również zagrożony. Dementuję tym wszystkim pogłoskom. Na tę chwilę na oddziale pracuje dwóch specjalistów neurologii. Tutaj pani doktor kierownik oddziału, jak również od 1 września będzie zatrudniony również jeden lekarz specjalista neurolog, czyli na oddziale od 1 września oddział będzie prowadzony przez trzech specjalistów neurologii.
Chciałam podkreślić, że w oddziale neurologii pacjenci są diagnozowani i leczeni. Funkcjonowanie oddziału nie zostało przerwane w żadnym momencie. Jest opieka lekarzy specjalistów i personelu pielęgniarskiego w pełnym zakresie.
Opieka pielęgniarska nad pacjentami w oddziale neurologii jest zabezpieczona zgodnie z aktualnymi normami zatrudnienia pielęgniarek i położnych. Powinno być tam zatrudnionych 13 pielęgniarek. Na dzień dzisiejszy zatrudnionych jest 14 i jedna opiekunka medyczna, która również pomaga w pielęgnacji. Aktualnie na zwolnieniu nie przebywa żadna pielęgniarka. Jest 5 osób na urlopach wypoczynkowych.
Szanowni Państwo, tak jak tutaj słyszymy z przekazu pań, oddział neurologii funkcjonuje. Nie było momentu, żeby nie funkcjonował. Dlatego, drodzy mieszkańcy powiatu hrubieszowskiego, proszę nie ulegać manipulacji medialnej. Bezpieczeństwo pacjentów na oddziale jest zapewnione i my z panią dyrektor tutaj i z panią doktor i z panią naczelną pielęgniarek będziemy starać się, żeby pacjenci mieli jak najlepszą opiekę. Szanowni Państwo, nie możemy ulegać tym wszystkim medialnym doniesieniom, bo takie te komentarze, te przekazy, że na oddziale neurologii będzie dyżurował lekarz ginekolog. Szanowni Państwo, to jest groteska. Pewna grupa osób chce, żeby ciągle, ciągle w szpitalu było zamieszanie, żeby pacjenci nie mogli normalnie się leczyć, żeby personel nie mógł normalnie pracować. Ja apeluję do tych wszystkich, którym nie leży na sercu dobro szpitala w Hrubieszowie, żeby naprawdę dali personelowi pracować, dali mieszkańcom powiatu normalnie się leczyć, żeby nie niszczyli naszego szpitala. Szanowni Państwo, pozwólmy, żeby nasz szpital funkcjonował. Dziękuję.